Dzień dobry kochani, dzisiaj jestem w cudownym, magicznym miejscu. W restauracji w ciemności, którą obsługują, słuchajcie, w pełni e, niewidomi. No niesamowite to są emocje, nigdy tu nie byliśmy. Postanowiliśmy z okazji Dnia Matki właśnie zaprosić naszych ukochanych e, rodziców. Wasze wrażenia na razie przed, czego się spodziewacie?
Na razie jestem bardzo ciekawa, jak to tymi zmysłami.
O!
Zastanawiam się, czy w toalecie jest światło.
Ci sobie chcecie, więc nie wiemy.
Trzeba zostawić telefony, zegarki, wszystko świecące przed wejściem, żeby nic nie świeciło.
O, tak.
Jest totalna ciemność, to nie jest tak, że jakaś ściema czymś można świecić my i można tańczyć, więc
Można tańczyć. Ciemno. Czyli zmysł węchu, smaku i dotyku będzie jakby e, uwrażliwiony
ta kolacja jest w ofercie w Superprezentach, z którymi, jak wiecie, współpracujemy. SuperPrezenty wspierają tą restaurację, bo ta restauracja jest przede wszystkim fundacją i cały, cały dochód z tych tutaj kolacji idzie na, proszę Marcelka, na
na osoby potrzebujące, osoby starsze, nie tylko na osoby niewidome.
osoby niepełnosprawne, więc to nie tylko, tak, nie
Tak. Osoby w potrzebie, o.
I tylko w Polsce.
tylko wydaj, tak, i nie, nie wydajesz e, pieniążki, więc nie tylko na kolację, ale możesz pomóc też innym. Mózg to jest narkoman obrazów.
Uruchamiają się wszystkie inne zmysły, nie?
Cudowny czas z bliskimi i nikt nie sięgnął po telefon, bo nie mógł.
No, jestem wzruszona. E, Rzeczywiście uważam, że każdy powinien coś takiego przeżyć.
Nierozpraszany tą, tym, powiem nieładnie, śmietnikiem rzeczywistości wizualnej.
Mózg odpoczywał i cieszył się e, towarzystwem właśnie bliskich.
Śpiewałyśmy sobie.
Lewa ręka do Michała, prawa do mamy.
To było najlepsze.
Kilka razy w sos i łapę wsadziłam. Już się rozsiadłam, to już nie chciałam wyjść.
Niesamowity spokój. Ja jestem taka wyciszona, że nawet za dużo mi się nie
O.
Ja też.
chce <laughs> gadać.
Przyrzekłem sobie, że przestaję narzekać na cokolwiek.